Cześć mordeczki, dzisiaj w trzecim odcinku Złotej Czwórki będę rozmawiał o trenerze Flicku, który przeszedł do FC Barcelony. Wcześniej prowadził reprezentację Niemiec w 25 meczach, dwunastokrotnie zwyciężając, siedmiokrotnie remisując, sześciokrotnie przegrywając. W bramkach miał stosunek 60 do 30 i zdobył 43 punkty, jeśli chodzi o kwalifikacje i różnego rodzaju mistrzostwa. Jak wiecie, Flick pracował wcześniej też w Bayernie Monachium i pracował właśnie z Robertem Lewandowskim i teraz po raz drugi będzie miał okazję się z nim spotkać, ale w FC Barcelonie. I jak wy sądzicie, czy praca Flicka coś przyniesie FC Barcelonie? Czy zdobędą jakieś mistrzostwo, Puchar Króla, a może podbiją pryzmat europejski? Bo ja myślę, że w pierwszym sezonie to jakiś tytuł, Puchar Króla może zdobędą, ale pryzmat europejski jeszcze za wcześnie o tym mówię. Ale ten trener naprawdę jest profesjonalnym trenerem, bardzo dobrym trenerem. Dużo, dużo osiągnął. Z Bayernem chyba zdobył Ligę Mistrzów w 2020 roku, z tego co ja pamiętam. Albo się mylę. Ale jeśli uważacie, że Flick jest złym trenerem albo źle będzie prowadził Barcelonę, to piszcie w komentarzach. I nie zapomnijcie o łapkach w górę.